Chciałbym stanąć w obronie byłego prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego, bo już mnie denerwują te prasowe przytyki dotyczące jego i jego małżonki apartamentów w Warszawie. Zostawcie chłopa w spokoju, bo go nieszczęście spotkało. Nie dość, że córka mu bierze udział w programie telewizyjnym Tańczyć każdy może, ale najlepiej kto znany, to jeszcze mu wytykacie, skąd on wziął 2 miliony złotych na nowe mieszkanie. Kto mu dał, to jego sprawa, może sam sobie wziął. Jak nie wiesz, to nie mów. Sugeruje się też, że ma były prezydent tajne konto w Szwajcarii. To nieporozumienie graniczące z insynuacją, która ociera się o obrazoburstwo. Zaraz tajne. Aleksander Kwaśniewski w ogóle nie ma konta w Szwajcarii. On jest kątem, tylko mi się dzyndzel urwał kątem w Szwajcarii. A to jest różnica. Konto w Szwajcarii, a kątem w Szwajcarii. Wiecie, gdzie dzwoni, ale nie wiecie co. Państwo Kwaśniewscy mieli te 2 miliony, bo pani Kwaśniewska ma biuro ekskluzywnych nieruchomości dobrze prosperujące, bo spróbowałby kto bogaty nie kupić od niej nieruchomości, to by się unieruchomił. Ale największy dochód to miał były prezydent z oszczędności. Aleksander Kwaśniewski mieszkał w Pałacu Prezydenckim przez 10 lat i nie płacił czynszu. Myśmy za niego płacili, tak jak teraz za prezydenta Kaczyńskiego. I zaoszczędzone pieniądze za czynsz, którego nie płacił, odkładał. A wiecie, jaki wysoki musi być czynsz za taki pałac? Więc przez te 10 lat się nazbierało. Wyobraź sobie jeden z drugim, że nie płaci czynszu za mieszkanie przez 10 lat, ile się nazbiera? A gdzie mieszkanie, a gdzie pałac? Ja się pytam, nie oczekując odpowiedzi. Dlatego wy też nie oczekujcie odpowiedzi, skąd prezydent ma tyle forsy, bo to sprawy tajne i nie na głowy nas, maluczkich. I skończmy ten temat, do którego jeszcze powrócimy.